Dwa tematy krążą mi w głowie po tych miało być trzech, ale okazało się, że jednak dwa odcinki, szósty i siódmy, wyszły tego samego dnia ku mojej dużej uciesze. No bo kiedy kończył się właśnie ten szósty odcinek, byłam zbulwersowana i to na głos, że jak to można kończyć odcinek w takim punkcie i że co, że ja mam czekać jeszcze tydzień na kontynuację, ale nie, w rogu ekranu pojawiło się, że zaraz następny odcinek i tylko dlatego ten materiał powstaje po czterech, a nie trzech odcinkach, bo miały być batche w Bad Batchu po trzy odcinki. Ale wracając do tematu, chodzi mi tutaj głównie o takie dwa motywy centralne i one będą omówione w materiale. Jednym z tych motywów centralnych jest przemiana Crosshaira, a drugim tematem, który zostanie tutaj wzięty na warsztat, jest to, jaka jest tożsamość tajemniczego C X dwa czy C X dwa. No i to będzie głównie oparte na przeróżnych domysłach. I powiedziałabym, że zacznę tutaj od rzeczy przyjemniejszych, czyli właśnie od przemiany Crosshaira, ale w sumie to tak sobie myślę, że to takie przyjemniejsze tematy nie są, biorąc pod uwagę to, jak to się dalej rozgrywa to wszystko w uniwersum Gwiezdnych Wojen, no bo ani śladu po parszywej zgrai. I okej, takie sytuacje już były i być może po prostu wiodą sobie spokojny żywot na pubu, ale trudno mi w to uwierzyć i coraz mocniej dociera do mnie, że ten sezon nie skończy się dobrze. I mam tutaj na myśli słowa, które wypowiada Crosshair do Omegi, gdy ta jest po prostu już zmęczona tym, jak bardzo się zaczął o nią troszczyć.
Crosshair.
I Crosshair mówi, że on jest gorszy od Huntera. I pojawiły się w mojej głowie dwie myśli, że albo Crosshair skończy tragicznie, albo to Hunter skończy tragicznie w najbliższych odcinkach i Crosshair go zastąpi. Chociaż właśnie w odcinku numer siedem już było blisko śmierci Crosshaira. Już nawet zastanawiałam się, czy on po prostu tutaj nie zginie, że to już jest dla niego za dużo. No ale to wszystko się okaże. Ja mam na imię Ola i dzisiaj biorę na warsztat cztery kolejne odcinki trzeciego sezonu Parszywej Zgrai Bad Batch i jestem bardzo zadowolona z tego, co zobaczyłam. Ten serial niesamowicie nadal wciąga i trzyma mnie na krawędzi kanapy. Tylko niesamowicie się boję, kogo kostucha Filoniego upatrzyła sobie następnego, no bo okazuje się, że właściwie każdy tutaj może zginąć i bardzo też podoba mi się w tym sezonie to, że jeszcze mocniej zaakcentowana jest tożsamość klonów. Nawet jeżeli ktoś pojawia się na chwilę, klony Rexa, które Giną właściwie co chwilę. On w ogóle nie może sobie stworzyć nowej brygady, nowego zespołu, bo cały czas ktoś ginie. To jeszcze mocniej podkreśla tragizm tej sytuacji. I pojawiło się tutaj mnóstwo fantastycznych bohaterów, którzy pojawili się <laughs> tak naprawdę na chwilę i to też pokazuje, że tutaj każdy w każdym momencie po prostu może zginąć. I ja tutaj nie będę analizować odcinek po odcinku, wydarzenie po wydarzeniu, co się tak naprawdę działo, tylko chciałabym to wszystko przeanalizować przez pryzmat tych dwóch centralnych tematów, czyli właśnie przemiany Crosshaira i tej tożsamości owianej tajemnicą. I obawiam się, że skończy się to jak z Marrokiem w Ahsoce, że tak naprawdę to jest tylko po to, żeby snuć te teorie, snuć te domysły i okaże się, że to bo tam był podobny motyw, że bohater dostał bardzo dużo czasu antenowego i w ogóle super ciekawe, kto to jest, czy Ezra, czy Starkiller. No okazało się, nie będę spoilerować, jak chcecie, to są materiały o Ahsoce też w batchach, czasami po odcinku, czasami po dwóch odcinkach, w każdym razie zapraszam. Wracając jednak do Parszywej Zgrai, zacznę od Crosshaira. Crosshaira, który przebywa tutaj fantastyczną podróż, podróż inicjacyjną i podróż faktyczną, nie tylko tą wewnętrzną, bo do niego dotarło, ile oznacza lojalność, ile oznacza rodzina, ile oznacza to, że o klonach wypowiada się nie jak o mięsie armatnim, tylko jak o ludziach, którzy nie są numerami, tylko faktycznie mają imiona. Ba, żeby tego było mało, Crosshair wyrasta tutaj na takiego typowego ojca z memów, który najpierw nie chce psa, a później z tym psem to jest najlepszym przyjacielem. I tutaj tego przykłady są właściwie na każdym, każdym kroku. Bo najpierw mamy czwarty odcinek, w którym nie dzieje się aż tak dużo fabularnie, jest to nadal bardzo dobry odcinek, ale tam mamy taki jeden bardzo ważny kadr, kadr na rozstaju dróg, którego mam wrażenie jest tutaj całkiem sporo, tego motywu po prostu na rozstaju dróg, gdy jeden z bohaterów jest po jednej stronie kadru, a drugi po drugiej. No i właśnie mamy tutaj Crosshaira i Omegę i Omega oczywiście chce ratować Butchera, a Crosshair chce ratować siebie i Omegę, skoro udało im się już wyrwać z imperialnego więzienia, spod imperialnego jarzma. No ale jednak się ugina, jednak się ugina, bo zależy mu na Omedze, bo jednak ta lojalność wybija się tutaj na pierwszy plan. No i potem płynnie przechodzimy do tego piątego odcinka, gdy Butcher jest zabrany na akcję i trzyma się blisko Crosshaira. I Crosshair trzyma się blisko także Butchera. I to u niego jako pierwszego szuka ukojenia po udanej akcji, po tym jak udaje im się uratować Huntera. I to jego właśnie klepie po głowie, do niego się zwraca, nie do Huntera. Także warto zwrócić uwagę na to, w jaki sposób w ogóle Crosshair wypowiada się do Butchera. On używa liczby mnogiej, on mówi, że my idziemy. On cały czas gdzieś go tam szuka wzrokiem. Oni się siebie wzajemnie słuchają. To jest naprawdę fantastyczna relacja, relacja, która została super rozwinięta w ciągu tych krótkich odcinków. I okej, oczywiście jest na bazie tego mema z ojcem, że ojciec nie chce psa, a potem ojciec i pies to najlepsi przyjaciele, ale jednak to tutaj fantastycznie działa. I ja wiem, że Batcher to taka trochę przylepa i Nemeka też liże po twarzy, a później Nemek dostaje w plecy. W ogóle to jest bardzo smutne, że ci bohaterowie dostają tyle tożsamości i oni są tak dobrze napisani i giną tak bardzo szybko. Ale jednak ta relacja pomiędzy Crosshairem a Batcherem jest wyjątkowa i widać, że Batcher wyczuwa u niego dobrego człowieka, że to nie jest tak, że po prostu się do niego zwraca, bo Omega mu ufa, ale sam z siebie też czuje dobroć, która jednak została w Crosshairze i teraz wybija się na pierwszy plan. Teraz on pokutuje w tej swojej podróży. No ale nie chodzi tylko o relację ze zgrajowym pieskiem, ale także relację na linii Omega Crosshair, bo ta też jest bardzo dobrze rozwinięta, bo Omega wyciągnęła rękę do Crosshaira.
Crosshair.
O czym mówiłam w tym materiale o pierwszym odcinku, drugim i trzecim. Również to był jeden materiał w każdym razie. Tutaj mamy bardzo ciekawy motyw, że to ona wyciągnęła do niego rękę, a teraz on odpłaca jej się. On pokazuje, że również bardzo mocno mu zależy i docenia tę lojalność i docenia to, że właściwie tylko Omega mu zaufała, nikt inny. Wszyscy podchodzą do niego z dystansem, absolutnie wszyscy. Tylko nie Omega i tylko nie Batcher. I Omega imituje zachowania Crosshaira. Mamy tutaj taki jeden sztandarowy kadr, gdy ona ma w buzi również nie to, że ździebełko, tylko jakąś wykałaczkę, tak samo właśnie jak robi to Crosshair. I on się o nią bardzo troszczy. On po tym, jak rozbija się prom, pyta, czy jest cała, czy nic się nie stało. Nie chce jej stracić. Pyta, czy ma przy sobie kuszę i mówi, żeby się nie oddalała. I to wszystko w przeciągu, nie wiem, trzydziestu sekund, czym ona jest już po prostu zmęczona, że tak dopytuje. Przecież stoi, przecież niczego jej nie urwało, przecież wszystko jest okej, nie musi się tak martwić. Ale jednak Crosshair jest gorszy od Huntera, co słusznie przyznaje. Ewidentnie widać między nimi tę nić porozumienia i widać też to, że dzięki Omedze i dzięki tej nici porozumienia Crosshair zbliża się do innych, nie tylko do parszywej zgrai, ale także do klonów, które mają mu coś za złe i całkiem słusznie. I w związku z tym warto odnieść się do dwunastego odcinka drugiego sezonu, który sobie ponownie obejrzałam właśnie przed tym materiałem. Jest to jeden z lepszych odcinków, wydaje mi się, w drugim sezonie. Bardzo emocjonalny, bardzo mocno uderza w człowieka, zwłaszcza gdy teraz są te wydarzenia w trzecim sezonie, można to wszystko między sobą odnieść. W każdym razie w piątym odcinku trzeciego sezonu Crosshair składa hołd innym klonom, ale nie byle jakim klonom. Klonom, które znał, właściwie jednemu klonowi, którego świetnie znał i który był tym punktem bez odwrotu w jego życiu. Mowa tutaj o Mayday'u, któremu składa hołd, odnajduje jego Hełm i układa go tak, jak wcześniej Mayday układał te hełmy klonów, które poległy, hełmy swoich towarzyszy. Odnosił się do nich nie jako do liczb, tylko do faktycznych ludzi. Ludzi, którzy mieli imiona, którzy byli różni, którzy mieli swoje tożsamości. I tak samo zachowuje się Crosshair, gdy znajduje hełm Maydaya. I dostrzega to Hunter i ma taki przebłysk, że jednak w Crosshairze coś się zmieniło. Jeszcze nie jest przekonany, jeszcze nie uważa, że to jest ta faktyczna przemiana, jeszcze mu nie ufa, ale coś tutaj jednak przeskakuje u jednego w mózgu i u drugiego również. I ja jeszcze wrócę do tego odcinka pod tytułem Outpost z drugiego sezonu, bo tam jest jeszcze jeden bardzo ciekawy motyw, ale zanim do tego przejdę, chciałabym zwrócić uwagę na inną kwestię. Kwestię odwoływania właśnie do odcinków z drugiego sezonu, bo Mayday pojawił się tylko raz i odcisnął bardzo duże piętno na Crosshairze. Był tym punktem bez odwrotu, ale zanim doszło do tego punktu bez odwrotu, zanim Crosshair został schwytany przez Imperium i trafił na Tantiss, mamy jeszcze jeden motyw. Motyw punktu przełomowego, punktu zwrotnego w życiu Crosshaira i tym punktem zwrotnym jest spotkanie z Codym. Codym, który jest po ciemnej stronie mocy, ale już się ugina. Już do niego dociera, że Imperium nie kieruje się dobrymi pobudkami i każdego traktuje jako po prostu mięso armatnie, kogoś do zastąpienia w bardzo prosty sposób, lepszymi jednostkami i na klonach Imperium zwyczajnie nie zależy. I mamy akcję na Desix, w której to do Cody'ego dociera właśnie to, że Imperium nie jest jednak takie dobre, na jakie wygląda i nie ma słusznych pobudek, natomiast Crosshair musi żyć z brzemieniem decyzji, które podjął. I właśnie to Cody mu mówi w tym bodajże trzecim odcinku drugiego sezonu, że będzie musiał żyć z tymi wyborami, że to nie jest takie proste, że będzie musiał dźwigać to brzemię. I skutki tego brzemienia widzimy tu i teraz. Mamy tę drogę pokutną Crosshaira i jest to naprawdę fantastycznie zarysowane. I mówię o tym nie bez przyczyny, bo i Mayday pojawił się tylko raz, i Cody pojawił się tylko raz. Wobec tego tak sobie płynnie mogę przejść do tematu tożsamości C X dwa i zastanawiam się, czy to będzie Tech, czy to będzie jak z Marrokiem, czy to może być właśnie Cody. Na koniec tego trzeciego odcinka w drugim sezonie mówią, że Cody zdezerterował, ale trochę nie chce mi się w to wierzyć, że Cody tak nagle z dnia na dzień zdezerterował. Wydaje mi się, że gdy odkryto u niego to, że jest skłonny do niesubordynacji, to po prostu go schwytano i chciano mu wyprać mózg i być może do tego doszło. No bo właściwie mamy trzy możliwości, kim jest C X dwa. Albo to będzie Cody, albo to będzie Tech, albo to będzie jak z Marrokiem z Ahsoki. I ja w sumie skłaniam się ku bramce numer trzy, ale te dwie pierwsze nie dają mi spokoju. Tech mógł zginąć, ale nie musiał. Nigdy nie widzieliśmy ciała.
Jeżeli chodzi o C X dwa, to on zachowuje się jak właściwie kompilacja zachowań całej parszywej zgrai, bo strzela ze snajperki jak Crosshair, bo posługuje się bronią, tym nożykiem, niczym właśnie Cody czy inni z parszywej zgrai, niczym Hunter chyba najbardziej. Jeżeli chodzi o jakieś bomby czy inne materiały wybuchowe, no to zachowuje się jak Tech. Więc mamy też chyba bramkę kolejną, że to nie będzie dokładnie jak z Marrokiem, ale okaże się, że Imperium udało się pobrać to D N A z parszywej zgrai, czyli pobrać D N A Crosshaira i jeszcze je bardziej udoskonalić i jeszcze bardziej skompilować ich umiejętności. Nie wiem, w jaki sposób mieliby to zrobić, ale mam dziwne wrażenie, że to nie było koniecznie tak, że po prostu tak zwyczajnie chcieli ściągnąć Crosshaira na ciemną stronę mocy, że chcieli mu po prostu wyprać mózg i zrobić z niego jednostkę C X, tylko że on jakoby mógłby być tym, który dał ten materiał genetyczny. Tylko znowuż nie wiem, jakby mogli to osiągnąć. I dlatego tak trudno walczy się z tym C X dwa i dlatego tak dobrze sobie radzi na obcym terenie i dlatego tak bardzo przypomina parszywą zgraję, więc wydaje mi się, że to, że to jest taki połączony materiał genetyczny i wytworzenie lepszej parszywej zgrai, która celowo jest z defektami, tylko tu w sposób bardziej kontrolowany, ma całkiem sporo sensu. Mnie również zastanawia, czemu aż tak silny modyfikator głosu, bo jeżeli nie chcieliby ukryć tej tożsamości aż tak bardzo, to wydaje mi się, że C X dwa nie dostawałby aż tak dużo czasu antenowego, aż tak wiele by go nie było na ekranie, zwłaszcza że siódmy odcinek kończy się w ten sposób, że okazuje się, że C X dwa przetrwał. Przetrwał, chociaż wcale nie musiał. Jest bardzo silny. Łączy te cechy wszystkich klonów z parszywej zgrai. No i też Crosshair mówi, że jego nie udało się ugiąć, że nie byli w stanie przełamać tej bariery, więc czemu mieliby przełamać barierę u Techa? Tylko że z drugiej strony każdy członek parszywej zgrai jest zupełnie inny, więc to nie jest tak, że jeżeli Crosshairowi się udało, to Techowi również musiało się udać, zwłaszcza że mógł odnieść bardzo duże obrażenia. Mnóstwo tych moich myśli kłębi się wokół tych tematów, zwłaszcza że bardzo wiele uwagi poświęca się C X dwa od samego początku, od początku, gdy stoi z założonymi rękami właśnie tak jak Tech stał. I w tym wszystkim symboliczna moim zdaniem jest walka pomiędzy C X dwa a Crosshairem, gdy wydawało mi się, że Crosshair zginie. Zresztą już tracił oddech. Wtedy właśnie Hauser go wyciągnął, czym pokazał, że jednak mu ufa. Zresztą Crosshair zasłużył na to zaufanie tym, co uczynił właśnie w tych kilku odcinkach. W każdym razie ta walka moim zdaniem pokazuje, co by było, gdyby Crosshair jednak uległ, gdyby przeszedł całkowicie na tę ciemną stronę mocy. To walka z samym sobą. Walka z samym sobą, no bo C X dwa zachowuje się dokładnie tak jak członkowie parszywej zgrai. Bardzo ważna jest też tutaj woda. Takie odrodzenie. Woda zawsze odgrywa taką rolę, rolę symboliczną, rolę ponownego narodzenia bohatera i to tutaj pasuje. To tutaj pasuje pod tym względem, że Crosshair w tym momencie faktycznie się odradza. Odradza się zaufanie u innych, nie tylko u Butchera i u Omegi, ale także u innych bohaterów, do których dociera, że jednak Crosshairowi można zaufać i do Crosshaira samego również dociera, że może sobie zaufać. Zresztą w tej wodzie Crosshair praktycznie umiera, więc też pasuje to, że odradza się ponownie jako zupełnie inny bohater. Było już coś takiego, całkiem podobnego. Czasami pojawiają się implikacje, że to wcale nie musi być woda, tylko to może być po prostu śnieg. A Crosshair wyszedł ze śniegu, odrodził się już też na nowo. Może nie do końca, ale właśnie w tym dwunastym odcinku drugiego sezonu, gdy poznał Maydaya i gdy z Maydayem dotarł do bazy i gdy zwrócił się przeciwko Imperium. I wówczas był ten punkt bez odwrotu. Wówczas Crosshair zaczął odradzać się na nowo i dlatego też powiedziałam, że wrócę do tego dwunastego odcinka drugiego sezonu, bo wydaje mi się, że to odrodzenie jest równie ważne. To wyjście spod śniegu, co właściwie nie musiało się wydarzyć. I teraz wyobraźcie sobie, co by było, gdyby tym C X dwa był jednak Cody. Cody, który zapoczątkował tę przemianę Crosshaira, który zasiał u niego to ziarno wątpliwości, a teraz miał wyprany mózg i był po ciemnej stronie mocy. Wydaje mi się, że ta historia byłaby jeszcze bardziej tragiczna i wydaje mi się, że Filoni i reszta mogą nam to zrobić. Dużo w tym trzecim sezonie takich smaczków, takich symboli, takich bardzo podobnych do siebie kadrów. Wspominałam wcześniej, że dużo tutaj bohaterów na rozdrożach, gdy Crosshair i Omega stoją naprzeciwko siebie u progu wyboru. Jest tego znacznie więcej, gdy Crosshair spotyka się ponownie z całą parszywą zgrają. Znaczy no już niestety nie całą i też jest kadr naprzeciwko siebie. Naprzeciwko siebie stoi także Rex ze swoim pozostałym zespołem i parszywą zgrają i Wolf, który w tym momencie jest po ciemnej stronie mocy. Jednak wszyscy są klonami i ta lojalność gdzieś tam pozostała, nawet jeżeli została przytłumiona przez to, w jaki sposób, czy dosłownie, czy metaforycznie Imperium wyprało im mózgi. I z tą myślą nieoptymistyczną Was zostawiam. Serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. Podzielcie się swoją opinią na temat trzeciego sezonu Parszywej Zgrai, co Wam się podoba, co nie i jakie są Wasze teorie, jeżeli chodzi właśnie o C X dwa. Czy to będzie Tech, czy to będzie Cody, czy to będzie ktoś zupełnie inny, czy to będzie jak z Marrokiem z Ahsoki, tylko oznaczcie proszę, że to spoiler i będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.